Niewiele osób wie, że Kasia potrafi jeździć na nartach, a nawet uczy to innych, otwierając własną <laughs> szkołę. Jest w miarę widoczek. Plus 6 stopni, plus 6 stopni, roztopy, pada deszcz. Czy może być lepsza pogoda, żeby sobie wejść na szczyt? Chyba nie, dlatego idziemy na Skrzyczne w okolicy Szczyrku. Pada coraz mocniej. Tak jak w prognozie. Warunki takie sobie. Śnieg mokry, nieubity, więc trzeba wysoko podnosić nogi. Tutaj ładna chatka, ale Skrzyczne to najwyższy szczyt Beskidów Śląskich, więc fajnie, fajnie na niego podejść, a nie wjechać kolejką, jak to jest tu popularne. Oczywiście z racji tego, że idziemy w dużej ekipie i jest śnieżnie, czas wejścia zapewne nam się wydłuży. Idziemy żółtym szlakiem. Pokazywało od dołu 5,5 chyba kilometra. W zimę zawsze jest ciekawie, teraz mamy lodowe podejście. Teraz chwilowo nie pada, ale dość mocno ruszył się wietrzyk. Jesteśmy coraz wyżej. Tutaj ludzie sobie podchodzą i zjeżdżają na nartach, jabłkach i sankach. A to jest chyba trasa do slalomu, bo tu są takie barierki, na których pewnie jest zawieszona siatka. Jest też oświetlenie. No i taka dość stroma trasa, więc podejrzewam, że do jakiegoś slalomu. My idziemy dalej tam. Czekam na chłopaków, schroniłem się w takiej chatce. Tu dopiero słychać, jak tu wieje. I tu jest taka fajna platforma, więc w sumie można by było się w tej chatce normalnie przekimać. Zawsze jakieś schronienie i dach nad głową.
Idzie się ciężko. Tu akurat są ślady, więc w miarę. Bo jak nie byłoby śladów, to dzieje się coś tam. Idzie się jeszcze ciężej. But mnie już trochę obtarł. Strasznie wieje. Ale idziemy dalej. Mamy oczywiście o wiele gorszy czas niż zakładany na nawigacjach itp. Ale warunki też są cięższe, więc trzeba brać na to poprawkę. Morale w grupie spadają. Głosy, że już nigdy tam nie wejdziemy. A jeszcze przed nami to podejście. Jak widać, wiatr się ruszył dość konkretnie. Mniej więcej widać, ile jeszcze tu jest śniegu. Bite ponad pół metra. Zrobiło się lżej. Idziemy już zielonym szlakiem. Według znaków 20 minut na szczyt, który już widać za tymi drzewkami. Tu chata do odpoczynku. Udało się. Jesteśmy na szczycie. Zamgliło nam się, więc widoków nie ma. Wcześniej było trochę lepiej.
Żeby było wszystko widać.
Chwila postoju i schodzimy. Tak wieje, że odsłania nam elegancko widoki. Chmury dzisiaj pędzą jak szalone. Już wieżę widać. Tam już się odsłoniło wszystko elegancko. Tam jest jakieś jeziorko. Trzymaj się, trzymaj się, błagam, błagam cię, Kaśka! Uratowałem cię. Zaczynamy zejście, schodzimy niebieskim szlakiem, na razie wzdłuż orczyka. Zobaczymy. Tu jest słabo oznaczone te szlaki, ale odnaleźliśmy. Szczyrk, kolejka PKS 55 minut. Jeszcze dodam, że polecam i sam już tak będę robił, brać w góry zimą jabłuszko, gdzieś tam za plecak, czy doczepić, wchodzić normalnie, a zamiast schodzić, to zjeżdżać sobie powolutku i hamować na jabłuszku. Tutaj ten szlak jest taki dość mniej uczęszczany, ale to jeszcze lepiej, bo jest jeszcze ciekawiej. O, mniej więcej jest tyle śniegu.
No nad kolano. No to jest taki zawijas. I dalej idziemy wzdłuż szlaku. Całkiem fajny ten szlak. Trzeba też brać na poprawkę tutaj w tych górach. Często szlak prowadzi przez trasę zjazdową dla narciarzy. Trzeba po prostu przebić na przełaj. Na przykład przyszliśmy z tamtej strony, tam była dziura w siatce. I tu dalej prowadzi szlak na tych drzewach. Wszystko jest. O, taka ciekawostka. Zawsze trochę bliżej. Wchodzisz normalnie, zjeżdżasz, oczywiście nie wszędzie, ale jak jest okazja, na jabłku. Na jabłku zwanym też dupoślizg w tych stronach. Na razie schodziło się całkiem spoko, bo był śnieg. Ale obawiam się, że tu zaraz będzie lód. I będzie gorzej. Moim zdaniem najlepiej jest schodzić po śniegu, mięciutko, niczym się nie przejmujesz. Możesz sobie nawet biec. A tu trzeba uważać, żeby się nie poślizgnąć. O, zaczęło się właśnie takie gówno, które się topi. Jest ślisko, a śniegu coraz mniej, więc może Mati się wywali. Poczekajmy, dajmy mu szansę. Nie wywalił się. Ale gnój w butach. O kurde. Mati, nie idź tak, bo se buty zamoczysz. <laughs> Można powiedzieć, że jesteśmy na dole. Jeszcze mała droga do auta. Czyli krótko mówiąc, weszliśmy żółtym szlakiem, schodzimy niebieskim. Udało się wejść i zejść na najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego. Ile łącznie kilometrów, to wam za chwilę wrzucę.
Takie dziadostwo dzisiaj będę spożywał z Adrianem. Nie zgadniecie, jaka cena tego. Lokalny tutaj truneczek. Cena to zaledwie 89 zł i 95 groszy.